Cześć wszystkim, z tej strony Ewelina i dzisiaj zapraszam Was na taki luźny film, w którym sprawdzimy moją pamięć co do przeczytanych książek. W tym filmie będziemy się posługiwać tym oto regałem, na którym mam największą swoją kolekcję książkową. E, pozostałych książek, łącznie z T B R-em jesiennym, nie uwzględniamy w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobać taka zabawa i w tym szale chorobowym u nas w rodzinie to jest, e, myślę, taki dobry moment zarówno dla mnie, jak i dla Was, żeby nagrać po prostu taki jeden luźny filmik, w którym prawdopodobnie wszyscy się pośmiejemy. Jeżeli znacie twórcę, który nagrał już taki filmik, to napiszcie mi w komentarzu, a na pewno oznaczę tą osobę, bo szczerze powiedziawszy, ja nie robiłam takiego researchu, kto już robił coś podobnego. Rzadko zaglądam obecnie na BookTube'a i yy, tak, patrzę tutaj, bo Kaja próbuje się dostać do mnie, więc dajcie mi sekundę. Dobrze, jestem z powrotem, mam nadzieję, że widać mnie tak samo jak przedtem, ale mniejsza z tym. Mam kubeczek z Harry'ego Pottera, z hipogryfem, jak się nie mylę. W kubeczku mam dwadzieścia karteczek z numerami od jednego do dziesięciu i będziemy sobie losować. Nie wiem jeszcze, jak będziemy się posuwać po regale. Czy od góry, czy od dołu, za chwilę się okaże. Dobrze, zmieniłam troszeczkę ustawienie ze względu na to, że widzicie teraz najniższą półkę, jaka jest tutaj na regale. Są tutaj dosyć ciemne książki, bardziej popularne i mniej, jak widzicie, są dwory. Tak to Kaja w tle, jakby ktoś się zastanawiał. Mam tutaj kubeczek, wrócimy do mojej postaci i mojej twarzy, jak już przejdziemy do wyższych półek, bo tutaj ciężko byłoby mi pokazać. Dobra, losowanie. Dobra, już Wam pokazuję, co to jest. Jest to numer osiem. Jeżeli chodzi o kolejność, to pomyślałam, że będziemy lecieć od lewej tak do góry. I tutaj nie wiem, w sumie może o tak polecimy i do góry. Jeszcze zobaczymy. E, zaczniemy sobie od lewej. Więc tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie! <laughs> Pierwszą wylosowaną książką jest pięćdziesiąt twarzy Greya. Ta książka opowiada o Anastazji, która zastępuje swoją koleżankę podczas pewnego wywiadu do, e, o matko, gazetki e, uczelnianej, tak mi się przynajmniej wydaje. E, Jezus Maria, ja zdecydowanie za dużo pamiętam z tej książki. E, I tym oto sposobem, przeprowadzając ten wywiad, poznaję Christiana, który jest bardzo mm, zdolnym, bogatym przedsiębiorcą, który ma niezwykłe, który ma dosyć niezwyczajne preferencje, jeżeli chodzi o e, miłość, można by powiedzieć.
Tak, Kaju, ja też nie wierzę, że o tym mówię. No i nasi główni bohaterowie zbliżają się do siebie. Ona poznaje jego tajemnicę, on pokazuje jej swój czerwony pokój. No i mamy tutaj kilka scen zazdrości, mamy tutaj bardzo e, wymowne sceny erotyczne, które się odbywają z taką szczyptą brutalności, można by powiedzieć. Poznajemy naszego tajemniczego Christiana, jego e, ciemną stronę, jego pięćdziesiąt twarzy. E, tak, i napięcie rośnie i rośnie i wszyscy wiedzą, do czego to prowadzi. Na zdrowie. O matko kochana, muszę przejść do kolejnej książki. Wydaje mi się, że każdy zna pięćdziesiąt twarzy Greya i każdy chciałby o tej książce w większym lub mniejszym stopniu zapomnieć. Więc może ruszmy dalej. Przenosimy się o jedną półkę wyżej i tutaj zaczniemy od strony prawej. Już Wam pokazuję kubeczek. Jest kubeczek. O Jezu, wypadło, dobra. Losujemy jeszcze raz, żeby nie było. Jest to numer, zaraz Wam pokażę. A, trzeba to rozprostować. Dobra. Numer pięć. Więc liczymy od prawej. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę bardzo. Książka, o której nie mówiło się zbyt dużo na YouTubie. Takie mam wrażenie. Okrutnik, Dziedzictwo krwi. Jest to książka, którą pamiętam również dosyć dobrze. To był chyba debiut Aleksandry Rozmus. Na moim kanale bodajże jest recenzja tej książki, ale nie oglądajcie, bo to dosyć stara recenzja i bardzo dużo w niej zdradzam, więc nie oglądajcie. Mamy tytułowego okrutnika, który jest taką osobą, która palu-, paluje, <laughs> Boże, pałuje, jeszcze lepiej by było, poluje na istoty magiczne, demony po prostu słowiańskie, bo tutaj będziemy się obracali właśnie w tym świecie słowiańskich demonów. Teraz nie jestem pewna, czy ten okrutnik miał na imię Stanisław? Chyba Stanisław. I mamy też postać kobiecą, która była jednym z tych demonów. Tylko teraz nie wiem, czy to była Strzyga, czy to była Wiła. Nie wiem, może i to była nawet i Południca. Chyba to była Południca. I ona ma za zadanie tego okrutnika przeciągnąć na stronę zła.
Ale ostatecznie możecie się domyśleć, jak to się kończy. No dosyć ciekawa książka, na pewno polecam, jeżeli ktoś lubi właśnie te klimaty słowiańskie, takie jak Szeptucha, takie jak e, książki Pauliny Hendel. To jest właśnie coś w tych klimatach, e, więc jak najbardziej polecam. Dobra, przenieśmy się troszkę wyżej, możemy zobaczyć się teraz twarzą w twarz. Właściwie to Wy będziecie mogli mnie zobaczyć twarzą w twarz. Czekajcie, niech sobie ustawię. Tak będę się pojawiać i znikać z kadru, bo to nie jest najwygodniejsza pozycja. Więc losujemy. Tym razem mam tutaj numerek dwa. O, jest, widać dwójka, dobra. I teraz lecimy z drugiej strony, czyli od strony tej i mamy drugą książkę, czyli Kosiarze. E, dobrze, ucina mi trochę głowę, ale już nie będę tutaj kombinowała. E, Kosiarze, jedna z moich ulubionych książek. Opowiada ona o e, przyszłości ludzkości, można powiedzieć. E, ludzkość pokonała... Gdzie to postawić, tak żebyście widzieli, może tu? Widać tu? Czy koło kubeczka? Wróciłam do Was z Kają. Kaja! Tutaj jest Kaja chora niestety, więc potrzebuję więcej uwagi niż zazwyczaj. E, dobra, kosiarze, co zdążyłam powiedzieć? E, ludzkość pokonała wszelkie choroby i tak jakby mamy taką super inteligencję, która zarządza wszystkimi praktycznie aspektami człowieka. Taki system operacyjny, który, do którego ludzie mogą się zwracać, który kontroluje pogodę i w ogóle no praktycznie każdy aspekt życia, monitoruje człowieka na każdym kroku. I to jest fajne, że poznajemy świat właśnie oczami tej sztucznej inteligencji w niektórych rozdziałach, ale mamy też bohaterów z krwi i kości, czyli Boże drogi, zabijcie mnie, Rowan i Citra, którzy później zmieniają swoje imiona. Dwoje bohaterów um, będzie się szkoliło na zawód kosiarza, czyli osoby, która zabija innych ludzi, aby planeta się nie przeludniła. I może na tym zakończmy, bo <laughs> samo szkolenie jest bardzo interesujące, sami bohaterowie są bardzo fajnie wykreowani i dodatkowo mamy dwójkę mentorów. E, Boże drogi. Kosiarz Kiri, tak. I kosiarza No tutaj to sobie nie przypomnę. Niestety, Kaju, ty też mi nie podpowiesz. Niestety. Ale mentorzy również są bardzo fajni. Mamy też bardzo fajnych antagonistów, których nie lubimy i którzy serio przesadzają. Więc na pewno warto jest przeczytać tę książkę. Wiem, że była dosyć trudno dostępna, bo nawet ja dostawałam wiadomości na Instagramie, czy nie odsprzedam. Otóż moja książka jest w stanie już takim, no dobrym, ale nie bardzo dobrym. Czytana kilka razy i naprawdę, jeżeli ją gdzieś jeszcze dorwiecie, to naprawdę warto ją przeczytać. Jeżeli czytaliście, to podzielcie się w komentarzu swoimi opiniami, ale tak, ja ją bardzo lubię i bardzo polecam. Przejdźmy wyżej. Będziecie się tutaj przesuwać razem ze mną. E, ta półka. Kubeczek. Znowu wylosowałam. O, dobra, mam sześć czy dziewięć. Chyba sześć. Nie wiem, czy się wyostrzy. Dobra. sześć. I teraz szliśmy z prawej, to teraz z lewej. O mój Boże drogi. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jegobanan! Nie wierzę, że to mówię. Dlaczego? E, dobra, przesunę może ją bliżej tą książkę. Koło kubeczka. Okej, widać? Jegobanan. Jest to książka z gatunku romans erotyk. Um, tak, Kaju, niestety mamy się dzisiaj trafiają takie książki, o których można <laughs> powiedzieć aż za dużo i wstyd, że może o tym książkach powiedzieć dosyć dużo. Dobra, koniec tego bełkotu. O czym jest ta książka? Otóż e, pamiętam fabułę tej książki, ponieważ czytałam ją dosyć niedawno. E, I e, fabuła jest dosyć łatwa również do przewidzenia, więc o czym tu mówić? Mamy kobietę, która jest dziennikarką i która ma znaleźć brudy na temat głównego bohatera, który jest właścicielem pewnej wielkiej firmy. Firmy odnoszącej duże sukcesy na polu tym, wiecie, marketingowym i tak dalej. Nasz główny bohater jest dosyć specyficzny, ponieważ ma swoje życie bardzo poukładane, jest takim troszeczkę pedantem, no i z tego wynika to, że posiłki również są dosyć takie, wiecie, zbilansowana dieta, wszystko podpisane, co kiedy ma jeść, banan z jego imieniem w pokoju socjalnym, w firmie, nowa pracownica, dziennikarka pod przykryciem, zjadająca jego banana i od tego wszystko się zaczyna. Romans, dziewczyna się miota, czy wyciągać te brudy, czy kopać dalej, ale z drugiej strony mamy tego przystojnego szefa, którego banana zjadła i który ją pociąga i w sumie jemu ona też się podoba. Tak, dopowiedzcie sobie resztę. Mam nadzieję, że zarys fabuły jest jak najbardziej Klarowny. Przejdźmy może do półki wyżej, ostatniej, bo tak, ten filmik jest po prostu, ja nie wiem, czy te strzały moje to ktoś nade mną dzisiaj chyba czuwa. Znowu zniknęłam Wam z kadru, ale to tylko dlatego, że po prostu nie miałam gdzie postawić statywu i dobrze, teraz zaczynaliśmy ze strony prawej, to teraz z lewej. Gdzie jest mój kubek? Jest, dobra. Już coraz mniej tych kartek, bo trochę mi powypadało podczas poprzednich losowań. Czy widać? Nie widać. Czemu nie widać? Osiem! Znowu osiem! No dobra. E... jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O mój Boże. Tą książkę czytałam bardzo dawno temu. Jest to Stigmata. Jak się nie mylę, jest to książka niemieckiej autorki. Chociaż mogę się mylić. Przynajmniej taki miała vibe, troszkę taki niemiecki, można powiedzieć. No cóż mogę powiedzieć? <laughs> O Jezu, co to było? Nie pamiętam imion bohaterów, to na pewno. E, jedyne co pamiętam to to, że był jakiś program telewizyjny, tak mi się przynajmniej wydaje, i uczestnicy mieszkali w jakimś opuszczonym domu i e, nasza główna bohaterka jest uczestniczką, ale jakaś jest, jakaś jest tajemnica w związku z, z życiem, z rodziną naszej głównej bohaterki. A może to się w Anglii dzieje? Może i w Anglii? E, no nie wiem, ale też jest... E, jak to było? Ona brała udział w tym programie i zamieszkała w tym domu opuszczonym i coś było takiego, że oni znikali. W pewnym momencie nasza główna bohaterka odkrywa sekret, który za tym się kryje i że w ogóle reżyser i, i scenarzysta i no coś było z jej matką, jakaś tajemnica z przeszłości, jakieś morderstwo, w ogóle tam były takie zagadki, że ktoś kogoś zabił, coś było takiego stylizowanego na horror, na thriller, ale nie do końca wyszło i mamy tam chłopaka, który również bierze udział w tym przedsięwzięciu. Wiecie co, bardzo niewiele pamiętam o tej książce, więc może zerknijmy na ten opis z tyłu. Mm. Przeszłość na pewno cię dopadnie, zawsze. Wkrótce po tajemniczej śmierci matki Emma, no proszę, nigdy bym na to nie wpadła, dostaje anonimową przesyłkę. Zawiera ona czarno-białe zdjęcie małego dziecka i polecenie, by zaczęła szukać morderców swojej matki. No wiedziałam, że coś z tą matką będzie. Wszystko wskazuje na to, że znajdzie ich w elitarnym obozie młodzieżowym w starym zamku w górach.
Dobra, to nie był opuszczony dom, <laughs> tylko zamek. I to nie był program telewizyjny, tylko obóz młodzieżowy, ale dałabym sobie rękę uciąć, że było coś z kamerami i tak dalej. Na miejscu dziewczynie wpadają w ręce kolejne fotografie, które z całą pewnością mają związek z przeszłością matki. Jednocześnie dochodzi do serii dziwnych wydarzeń, w których biorą udział uczestnicy obozu. Ktoś wciąga Emmę w niebezpieczną grę, czy dziewczyna zdoła we właściwy sposób odczytać znaki i uratować swoje życie. Wiecie co? No dobra, nie pamiętałam tej książki, przyznaję się bez bicia, ale może e, jako rekompensatę, bo tutaj mam raczej książki, które no dosyć dużym stopniu chyba będę pamiętać, <laughs> mam taką nadzieję. Wylosujmy jeszcze jedną kartkę i będziemy liczyć po prostu od tej książki dalej. Jeden, Boże. Okrutna pieśniarka. Porwana pieśniarka, <laughs> bo okrutna pieśniarka. O Jezus. <coughs> Wybaczcie mi. Porwana pieśniarka. Daniel N. Jensen. Dobra, tutaj wiem, że były trolle. I była sobie dziewczyna, która trafiła do tego świata trolli całkowicie przypadkiem. I tam był książę. I się okazało, że porwano ją właśnie dla tego księcia, żeby złamać jakąś klątwę. I ona miała tego księcia poślubić. I ten książę troll był całkiem przystojnym trollem. I czy pamiętam imiona bohaterów? Dobra, wybaczcie mi, że jestem taka potargana i że w ogóle obraz się chwieje, ale trzymam was w ręce i e, musimy tak dokończyć, bo nie mam gdzie postawić statywu, więc e, porwana pieśniarka, na czym skończyłam? Imiona. E, zabijcie mnie, nie pamiętam jak książę miał na imię. No nie pamiętam, coś chyba na T. Ale głowy sobie uciąć nie dam i nie chcę zaglądać na tył tej książki, bo to będzie hańba dla mnie. Ale główna bohaterka miała na imię Se... Se... Celeste? Celine? Ce, Se, albo Celine, albo Celeste. No nie wiem, coś na C. <laughs> Boże drogi. Ale hańba. Dobrze, wiem na pewno, że ta kraina trolli znajdowała się głęboko pod ziemią i oni nie mogli z tej krainy wyjść, bo była klątwa rzucona przez czarownicę dawno, dawno temu i żeby ją złamać, ten książę musiał ożenić się z ludzką, z ludzką dziewczyną? Czy ludzka dziewczyna musiała pokon- pokonać? Pokochać! Pokochać księcia trolli? Coś mi się tak wydaje. I ten książę był całkiem hot. To pamiętam. I co jeszcze? Mm. A, jeżeli jeszcze jakiś człowiek zawędrował do tej krainy trolli, to e, jeżeli udało mu się wyjść, to on o, zupełnie o niej nie pamiętał, o tej krainie, o tych trollach i tak dalej. E, I był jeszcze jakiś facet, e, przyjaciel chyba tego księcia, o którym jest książka, która jest prequelem całej serii.
Bo e, pierwsza część była całkiem fajna, druga była już słabsza, o wiele słabsza i trzecia była też fajna, z tego co pamiętam. E, samą serię nawet Wam polecam, jeżeli słyszycie jakiś hałas, to jest Kaja, bawi się zabawką, bo już koniecznie chciała na ręce, ale zdołałam ją przekupić zabawką, więc e, tak. E, dobra, ten przyjaciel księcia, on miał jakąś straszną historię, taką tragiczną, e, miłosną, więc nie czytałam ogólnie tego prequela, więc nie wiem, ale on był super bohaterem e, w tej trylogii również. E, więc tak, i nosił maskę na pół twarzy, to pamiętam. Tak, i powiem Wam szczerze, że całkiem fajnie się bawiłam dzisiaj nagrywając ten film, bo nie spodziewałam się, że wylos- <laughs> nie spodziewałam się, że wylosuję takie książki, jakie wylosowałam i przepraszam, jeżeli w pewnych momentach się zacinam. E, coś czuję, że ten film będzie miał również dużo cięć, ale też jeszcze nie jestem całkiem zdrowa i czasami e, zaczynam bełkotać, albo głos mi się urywa, albo no, słyszycie hałasy z tła dosyć wyraźnie, więc e, postaram się jakoś to powycinać tak, żeby nie raziło to w ucho. Mm, dobrze i sama się nie spodziewałam, <laughs> jakie książki wylosuję, zwłaszcza ten początek był dla mnie szokiem, ale dobrze. Przez to yy, sami widzicie, że ten film jest dosyć spontaniczny. Jeżeli zabawa Wam się podobała, to dajcie mi znać w komentarzu, bo mam straszną ochotę nagrać Vol dwa, po prostu drugą edycję tej zabawy, bo książek mam jeszcze całkiem sporo, e, a całkiem fajne mi się wylosowały, więc może nie od razu po tym filmie, ale za jakiś czas myślę, że fajnie będzie wrócić do takiej zabawy, bo świetnie się bawiłam. <sighs> Na dzisiaj ode mnie to tyle. My widzimy się w kolejnym filmie i do zobaczenia. Pa!